Cześć.
Cześć, witajcie dzisiaj w nowym vlogu. Dzisiaj głównym bohaterem je są pałeczki. Bo które dziecko nie lubi pałeczek?
Pieczonych pałeczek, każdy dziecko lubi wziąć w łapę, że tak powiem, i przekąsić, tak? Chłopaki, my uwielbiamy.
Tak.
Czy to jest gdzieś jedziemy w plener, czy tutaj w domu po prostu przekąsić na szybko. Mamy przepis na pałeczki, troszeczkę w inny sposób. Chcemy Wam pokazać, jak będziemy piekli my, tak? Mamy tutaj yy, półtora kilo pałeczek. Ważne jest to, aby pałeczki, to są pałeczki już umyte, oczyszczone, aby nie były małe, takie wiecie, z marketów, tylko takie średniej wielkości, też nie za duże, ponieważ nie będą one pieczone w tradycyjnym, yy, w tradycyjny sposób należąco, tylko będą pieczone na jak?
Stojąco na ziemniaku.
Na, na ziemniaku. Dobra. Co do tego potrzebujemy? Potrzebujemy przyprawy. Pamiętasz, Mateusz? Co tu jest?
Pieprz.
Pieprz. To?
Papryka słodka. E, sól.
Albo W, W, G.
Wegeta.
Dobrze, Łukasz. No i oliwka z oliwek, tak?
Tak.
To teraz robimy mieszankę, chłopaki.
A tu cóż to jest?
I jeszcze ziemniaki.
A to są zwykłe ziemniaki umyte, tak, to to będzie Wam ukroił.
Umyte.
Więc teraz tak, mała łyżeczka, poproszę tutaj do tego papryki. Nie czubata płaska.
Nie.
No tak, może być taka.
Dwie?
Dobra. Nie. Jeszcze jedną, no jeszcze jedną, śmiało. Najwyżej zostanie trochę, dobra. Wystarczy. Następnie poproszę pieprzu, tam z, z tego, z moździerza. Łukasz.
Daj.
Uważajcie, bo bardzo ciężki ten moździerz jest. To świeżo roztarty ręką możesz śmiało wziąć. Daj Łukaszowi tę pałkę. No może być tyle. Może być nieco więcej. Dobra, super. Dziękuję. I damy może...
E, łyżkę weź może.
Może wziąć łyżkę.
Jeszcze.
I może wegety damy. I wegety daj taką też łyżeczkę.
Całą?
Tak, no taką.
Taką?
No taką płaską. Dobra. Wystarczy. Teraz wymieszaj to proszę. Ja otworzę oliwę z oliwek. Albo nie oliwki z oliwek. Damy oliwę zwykłą. Dobrze musi być wymieszane.
Już mieszamy. Ulala.
Tak, dobrze wymieszaj proszę.
Będzie teraz takie gęste trochę.
Będzie gęste. No i który teraz będzie się bawił?
Łukasz.
Łukasz?
Tak.
Dobrze, Łukaszku, daj to Łukaszkowi. To marynatę wrzucamy w kurczaka.
Już?
No zalej. Lej po prostu.
Ło.
I ładnie zgarnij.
To wygląda jak barbecue.
Barbecue, tak, ciemny sos to jest barbecue, doskonale pamiętasz. Dobra, wystarczy, dziękuję. Łukasz, dokładnie proszę każdą pałeczkę wymieszać w tym, tym marynacie.
Ale na dole jest najwięcej.
No to wymieszaj od samego spodu, możesz zacząć mieszać. Ważne, żeby... Mati, przytrzymaj mu trochę tą miskę. Wymieszaj, wymieszaj, śmiało, śmiało, śmiało. Każda pałeczka musi być dobrze wymieszana, żeby ta marynata się rozeszła po, po pałeczce.
Trochę będzie ciężko.
Czemu? Bo za dużo jest?
No.
No, spróbuj, może dasz radę. Ale tak wiesz, ręką, jakbyś to, jakbyś mył te pałeczki. Śmiało. No o właśnie. Masuj tą marynatę po to, żeby cały ten przyprawy weszły w mięso. O, super, jeszcze, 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 Łukaszku. Myślisz, że cała, wszystkie pałeczki są już dobrze wymieszane?
Mm, ta nie jest taka duża.
No to jeszcze, jeszcze, dokładnie to ma być wymieszane.
Chyba już.
Jak ty...
No dobrze, poczekaj z rączkami. A my poczekamy, aż marynata trochę przejdzie, pałeczki przejdą marynatą i widzimy się za jakieś, za jakieś dwadzieścia, może do godziny. I widzimy się ponownie w kuchni.
Cześć, witajcie ponownie.
Witajcie ponownie, spotykamy się mięso, mięso. Pałki się przegryzły. Teraz tak, potrzebuję tu trochę soli, Matis.
Ile mniej więcej?
No tak, posyp po tych ziemniakach. No nie, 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 tak wiesz. Więcej, śmiało. Mateuszek, patrz, synuś. Bierzesz dużą garść, szczyptę? O właśnie.
Jeszcze?
No, starczy. Nasz ekspert od mieszania, Łukasz, mieszasz?
Tak.
Ma być każdy, każdy ziemniak ma być w tej oliwie zamoczony.
Każdy ziemniak?
Zrób tak jak pałki mieszałeś.
No tak dokładnie, jak Mateusz powiedział.
Trochę będzie ciężko. Tak.
Nie.
No wiesz, gotowanie to nie jest łatwa rzecz. Dobrze, starczy. Genialnie. Umyj rączki i proszę, żebyś wstawił piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni. Dobrze?
Będziecie tworzyć pewną armię, tak?
Teraz robimy stojącą armię pałek.
Kurczaka. <laughs>
Mateuszek, to poproszę tutaj.
Nie.
Lepsze, ee... Mateuszek, Mateuszek, weź wykałaczki.
O!
Tak. Tu jeszcze jakaś wykałaczka została. Blacha, papier do pieczenia.
Układamy. Nie wiadomo, czy nam nie zabraknie. No dobrze, mamy mniej więcej zrobione. Mateuszek, działaj. Uważaj, tylko nie, za, nie przytnij sobie palca, nie zakłuj sobie palca.
O.
No i popałek.
Łukaszek, też jednego. Tata pokaże.
Ale zimne.
No zimno, zimno, w lodówce było. Tak zakuwamy i osadzamy na...
Ale ma to chyba nie tak.
Aj.
Na stojąco, a nie na leżąco.
Mają być stojące.
No właśnie.
Ło!
Słuchajcie, nie jest to prosta sprawa. Nakuć tak pałeczkę. No jedna jest, udała się, udało się. Łukasz, próbujesz? Proszę bardzo.
O.
No nie, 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 <laughs> czekaj. Szerzej trochę trzeba.
A nie lepiej ci najpierw mięso, Mateusz? Dopiero na ziemniaka? Tak to możesz w kość trafić.
Proszę, zobaczcie. Zapomnieliśmy, chłopaki, o czymś. Piekarnik dwieście, sto osiemdziesiąt stopni.
Mateusz?
To ja nastawię już w takim razie.
Daj.
No bawcie się, bawcie się, chłopaki. sto osiemdziesiąt stopni, piekarnik już się grzeje.
Ło, ho, ho.
Ej.
Wow, super, to ci się udało.
Ale.
Za bardzo
Za bardzo, za mocno żeśmy. Ach, pamiętajcie dla bezpieczeństwa, że później jak się to upiecze, żeby wykałaczki nie...
Nie przegryź.
No, żeby nie połknąć, bo to by był już problem, nie? Taka wykałaczka. Łukasz, do dna. Głębiej ją za, za, yy, wstać. Mateuniu. O, Mateusz, dobra. Łukasz, szerzej trochę. Nadziewaj po prostu tego kurczaka. Do samego dna.
coś mi nie pykło.
No nie może i tak. Nie. Mati, nie, nie, bo spadnie. Wyciągaj, nie, wyciągnij. No zobacz, o Łukasz, co ty tak jak?
Wow.
Nie.
Super.
To już obok postaw mi się. O, musi do końca wejść. No.
O, brawo.
O.
Do końca właśnie, żeby wykałaczka się oparła na blasze. A, nawet nie mam co ich sprawdzać, moi drodzy.
Ole pałka.
Ole, żeś dużą pałkę wziął, no. Łukasz? No.
O, to będzie.
Popro, pomóż sobie drugą rączką nakierować, żeby tam... O, o, o! Jeszcze.
Już. Poszło.
Poszło.
Wow.
Ile mamy jeszcze tych pałek, chłopaki?
Yy,
Dwie.
Jeszcze dwie, tak?
cztery.
Jeszcze cztery?
Dwie.
No to trzeba... Yy...
Dobrze?
No, pewnie.
Tu mogę położyć?
A, tak.
Mogę myć ręce?
Nie no, jeszcze te dwie nam zostały, tak?
Tak.
No weź najpierw, najpierw połóż, Mateuszek,
Gdzie?
Ziemniaka.
Tu?
ziemniaka, tak. No wykorzystajmy wszystko już. Wyglądają te pałki jak szachy, co chłopcy?
No.
Tak. O, już się. Ostatnia pałeczka. O, kapie.
No niech sobie kapie to sobie. Olej, nic się z tym nie dzieje.
Ziemniaka.
Ziemniaka nie masz.
O, o, gdzie ziemniak? <laughs> Proszę.
O, idealnie.
Zaginął w akcji.
Mogą być?
No jeszcze chwilę, poczekaj.
Trochę przesu- przesuniemy.
Ale trysnął.
Wiesz co, możesz ziemniaka położyć między te, między pałeczki, to się upiecze po prostu, wiesz?
Będzie smaczne.
Wykorzystam.
Zjemy po prostu sobie tak, jak ktoś będzie chciał.
Za dużo. Ło.
O.
No, powiem wam tak. Lux Torpeda. Świetnie wam to wyszło. Świetnie.
Ostatni ziemniaczek.
I czy nie wygląda to jak te szachy? To co, moi drodzy, yy, widzimy się za jakąś godzinkę, tak? Będziemy kontrolowali pieczenie, w jakim stanie są te yy, pałeczki, tak chłopcy?
Tak, tak.
I dogrywamy później kolejny odcinek. Do zobaczenia za, za jakiś czas. Kochani, mały update. Yy, kamerka jest troszeczkę, Łukaszku. Yy, pałki się nie piekły czterdzieści minut, a półtorej godziny. I na przyszłość, jak będziecie robili, to zwróćcie uwagę na wysokość yy, ziemniaka. Nie centymetr, a dwa centymetry, ponieważ ziemniak doszedł pierwszy i, i po prostu się rozwalił. Niektóre, niektóre te pałeczki się po prostu przewracały. Co na koniec? Na koniec po prostu Mateusz, sypnij no zieleniny, bo przecież bez zieleniny to nie ma jedzenia.
No.
Śmiało dużo zieleniny. Tutaj też, dobrze. Ja sobie nie wyobrażam i wy chyba pewnie też, bez ciabaty.
O.
Mateusz, pewnie? Spróbujemy z ciabatą.
Musimy.
Dobra, pod kącikiem przekroimy i zobaczymy, czy kurczak jest na tyle miękki, żeby można było już go konsumować. Dobrze.
Jestem ciekawy tego ziemniaczka.
Ziemniaczek jak ziemniaczek. Proszę bardzo. Zrobię ziemniaka, a skóry tylko nie jest, proszę. Ja zobaczę.
O, mięciutki.
Mięciutki.
Ale skórka odchodzi.
No bo kurcz, kurczak już, kurczak mówię. No to ja taką nogę, nogę biorę. Pamiętajcie, żeby wy, wyjąć wykałaczki, tak.
Wykałaczki.
Mmm, ale dobre.
Co? Dobre? Odpowiednia słona? Pokaż.
Zobaczcie, jak kurczaka odchodzi ładnie. Nie, <laughs> nie patrz na mnie. Tutaj na kurczaka pokaż. Mięciutki, odchodzi ładnie od skóry.
Ale pyszności.
To co? Na bułę? Zobaczymy, czy, czy dobrze są przyprawione.
Mogę ten kawałek?
Pewnie. Czy Łukasz dobrze wtarł? Yy... No co ścierałeś? Brakło mi słowa teraz. Przyprawy, marynata. Smakujemy. Mm. Dobre, co? Ale jakie mięciutkie, nie?
Ale gorące.
I soczyste.
A czy ktoś mi da, da spróbować?
Pewnie, że damy Ci spróbować. Ale najpierw całego mięsa.
Samego mięsa tylko.
Oczywiście. Ale powiem Wam, pysznie wyszło. Łukasz.
Dobra ta ciabata.
Mm.
Ciabata i kurczak. Rewelacja, co? Pałki mega soczyste. Bardzo dobre, nie? Są dobrze nasolone. Gdzieś tam...
Idealne, wręcz bym powiedział.
Wiadomo kto robił.
Dokładnie, idealna.
No Łukasz, no Łukasz. Łukasz robił, Mateusz wciskał. Jeszcze spróbuję tego ziemniaka, bo ziemniaki jako pierwszy, do, jako pierwszy doszedł. I do czego można porównać tego, tego ziemniaka? Takiego jak, jak z ogniska, taki mięciutki jest, jak, jak rozkładamy z tej folii, nie? Aluminiowej, co? Wiem, że ma pełną ust, pełną usta. Moi drodzy, czyli jeszcze raz, update. sto osiemdziesiąt stopni daliśmy temperaturę, wsadziliśmy pałki na gorący piekarnik i półtorej godziny. Półtora kilo e, pałek, półtorej godziny.
Pałek.
Tak? Ja się z wami żegnam. Ty. <laughs>
Zachęcamy do zasubskrybowania i zalajkowania naszych filmów.
Tak, dziękujemy, że jesteście z nami. Do następnego razu. Dajcie lajka.